Zgodnie z umową z miastem Oleśnica M G K przeprowadza dwa razy w ciągu roku zbiórkę odpadów wielkogabarytowych. W drugim półroczu ubiegłego roku M G K zebrało zarówno z zabudowy jednorodzinnej, jak i wielorodzinnej gabaryty o wadze ponad sześćdziesiąt cztery tony. Były to nie tylko wielkogabaryty zebrane selektywnie i wystawione przez mieszkańców, ale również przywiezione na P S O K przy ulicy Moniuszki. W pierwszym półroczu tego roku przeprowadziliśmy już akcję zbierania wielkogabarytów. W lutym była ona zrobiona dla zabudowy wielorodzinnej i tam zostało zebrane wielkogabaryty o wadze prawie piętnaście ton. Natomiast teraz w drugiej połowie marca zostały wystawione przez mieszkańców wielkogabaryty z zabudowy jednorodzinnej. Zebraliśmy tutaj ponad dwadzieścia ton. Dodatkowo przywożone są systematycznie te odpady do P S O K-u przy ulicy Moniuszki dwadzieścia i jest tego około trzech do czterech ton w ciągu miesiąca. Co uważamy za wielkogabaryty? No są to wszystkie odpady o dużych rozmiarach, które nie mieszczą się po prostu w pojemniku na śmieci. To przede wszystkim meble, ale również duży sprzęt A G D, jak lodówki, pralki, zmywarki, kuchenki, ale także opony, wózki dziecięce, zabawki, olbrzymy i różnego rodzaju inne odpady. No najwięcej kłopotów mamy z meblami ze względu na ich ciężar, rozmiar i wielomateriałowy skład. Przede wszystkim to jest i drewno, i płyta, jak również części metalowe, okucia, zawiasy, bardzo dużo tworzywa sztucznego, a także szkło płaskie. Dodatkowo przy meblach tapicerowanych dochodzi jeszcze tkanina, gąbka, pianka. Rozebranie tego należy do prac bardzo pracochłonnych i tutaj w miarę możliwości posiadanych ludzi i środków po każdej zbiórce trwa to przez pięć sześć tygodni. Tyle w zasadzie o gabarytach. Jeszcze chciałem podziękować mieszkańcom Oleśnicy za wysiłek związany z selektywną zbiórką odpadów, segregowaniem u źródła. To nam bardzo pomaga w bieżącej pracy i prosić o jeszcze większe starania w tym zakresie, dlatego że ciągle w, w odpadach zmieszanych odnajdujemy około dwadzieścia pięć procent folii, worków różnego rodzaju plastikowych, a także około dziesięć procent papieru. Dziękuję bardzo.